Podcast Dbamy o płynność. Finanse w przedsiębiorstwie. Cześć, nazywam się Jędrzej Daniel i od ponad 10 lat pomagam w sprawnym funkcjonowaniu firm z sektora nieruchomości i budownictwa. Zajmuję się finansowaniem, gwarancjami oraz szeroko pojętym doradztwem dla firm działających w branży budowlano-montażowej. Osobiście jestem także zaangażowany w projekty deweloperskie oraz związane z obrotem nieruchomościami, a tutaj w sposób systematyczny i ustrukturyzowany będę dzielić się z Wami doświadczeniem i zdobytą dotychczas wiedzą. Zapraszam do słuchania. Okej, dzień dobry. Zapraszam do trzeciego odcinka podcastu Dbamy o płynność. Będziemy dzisiaj rozmawiali, czy opowiem Wam troszeczkę na temat kwestii zabezpieczeń, które są niezbędne do tego, żeby uzyskać gwarancję, tak żeby z jednej strony te zabezpieczenia specjalnie Was nie bolały, ale z drugiej strony, żeby też można było w wiarygodny sposób, powiedzmy, pokazać się przed gwarantem, przed towarzystwem ubezpieczeniowym czy bankiem. Porozmawiamy sobie troszeczkę o kwestii różnic, które tutaj te dwa rodzaje gwarancji, czy gwarancje ubezpieczeniowe i gwarancje bankowe ze sobą niosą. Pojawi się trochę ciekawych historyjek, pojawi się też troszeczkę anegdotek związanych z tym, w jaki sposób gdzieś tam czasami zamawiający czy inwestorzy próbują pociągnąć pieniądze z gwarancji. A na samym końcu będziemy mieli króciutkie podsumowanie i wskazanie, o czym będziemy rozmawiali w następnych dwóch czy trzech odcinkach, bo one w naturalny sposób będą się łączyły też z tym, o czym będziemy mówili tutaj dzisiaj. Także zapraszam do słuchania. Mówimy o tym w kółko w zasadzie, że gwarancja zabezpiecza kontrakt budowlany. No i oczywiście tak jest. To znaczy wymogi umowy są takie, żeby jakieś zabezpieczenie do tego kontraktu wykonujący ten kontrakt złożył. W takim bazowym modelu, jeżeli nie zrobimy nic, no to po prostu zamawiający inwestor, generalny wykonawca zatrzyma naszą gotówkę w kasie. Co jest najgorszą możliwą opcją. Zaraz też będziemy mówili o tym dlaczego. Natomiast w momencie, w którym decydujemy się na to, żeby zamienić kaucję na gwarancję, no to wchodzimy tak naprawdę w ten trójkątny układ też z podmiotem, który tym gwarantem ma być, czy to bankiem, czy to towarzystwem ubezpieczeniowym. No i wówczas gwarancja zaczyna działać w ten sposób, że dopóki nic się nie dzieje, no to ten papier gdzieś tam już w tej chwili zazwyczaj w formie elektronicznej, ale sobie po prostu u zamawiającego leży i czeka. Natomiast w momencie, w którym okaże się, że zachodzą przesłanki do tego, żeby z tej gwarancji wypłacić środki, no to my jako wykonawca kontraktu i też zlecający udzielenie tej gwarancji, zaczynamy być zobowiązani względem towarzystwa ubezpieczeniowego czy banku do zwrotu tych pieniędzy. Także to jest taki bufor. Natomiast żebyśmy byli w stanie taką gwarancję uzyskać, to tak naprawdę bank czy towarzystwo ubezpieczeniowe będzie chciał określony rodzaj zabezpieczeń dla siebie, z których na wypadek wypłaty z gwarancji mógłby ewentualnie skorzystać, gdybyśmy się uchylali od zwrotu tych środków. No i teraz jakbyśmy sobie przeszli najpierw do kwestii związanych z gwarancjami ubezpieczeniowymi, to tak naprawdę ubezpieczyciel, udzielając gwarancji, patrzy na nasze przedsiębiorstwo i przede wszystkim zastanawia się, na ile prawdopodobne jest to, że my ten kontrakt, który mamy dowieść, po prostu dowieziemy, że on będzie wykonany. W momencie, w którym ma jakąś tam wątpliwość co do tego, czy on będzie wykonany, czy nie, to zazwyczaj w ogóle w układ udzielenia gwarancji nie wchodzi. I teraz licytowanie się, czy my damy większe zabezpieczenie, czy mniejsze zabezpieczenie, czy damy większą stawkę gdzieś tam składki za taką gwarancję, czy mniejszą, no troszeczkę jest bez sensu, mówiąc wprost. Lepiej pójść do towarzystwa <laughs> ubezpieczeniowego innego, które po prostu takiej gwarancji udzieli, a tego typu przypadki zdarzają się regularnie, że gdzieś tam podchodzimy do jednego czy drugiego towarzystwa ubezpieczeniowego, one odmawiają, idziemy do trzeciego i trzecie towarzystwo bez większego problemu takiej gwarancji udziela. W momencie, w którym ktoś też ma już troszeczkę doświadczenia w tym i wie, w jaki sposób dane towarzystwo ubezpieczeniowe ocenia ryzyko przy udzielaniu gwarancji, no to tak naprawdę też można już nie strzelać tymi ślepakami, nie chodzić tam, gdzie to nie ma sensu i pójść od razu tam, gdzie taką gwarancję będziemy w stanie uzyskać. Natomiast co do zasady towarzystwa ubezpieczeniowego mogą też poprosić o udzielenie dodatkowego zabezpieczenia do takiej gwarancji. W takim najbardziej przyjaznym scenariuszu, też najbardziej bazowym scenariuszu dla naszego klienta, czy dla wykonującego kontrakt, takim podstawowym zabezpieczeniem, z którego warto jest skorzystać, uważam, że zawsze, bo jest tak naprawdę najmniej problematyczne, jest weksel. Weksel, który podpisujemy, deponujemy w towarzystwie ubezpieczeniowym. Weksel, który tak naprawdę on w żaden sposób nie rozszerza naszej odpowiedzialności, no bo w momencie, w którym dojdzie do jakiegoś roszczenia z tytułu gwarancji, to i tak towarzystwo ubezpieczeniowe ma prawo pociągnąć nas w zasadzie bez żadnego ograniczenia z całego naszego majątku do odpowiedzialności, bo po prostu jesteśmy zobligowani do zwrotu tych pieniędzy, a więc jeżeli mieliśmy gwarancję na 1 000 000 złotych i z tej gwarancji na 1 000 000 złotych zostało wypłacone 400 tysięcy, to musimy te 400 tysięcy oddać.
Teraz, gdybyśmy tego weksla nie dali, to towarzystwo ubezpieczeniowe i tak uzyska tytuł wykonawczy i po prostu będzie nas ścigać. W momencie, w którym ten weksel w towarzystwie ubezpieczeniowym jest zdeponowany, no to ta procedura związana z windykacją po prostu staje się prostsza. I w zasadzie myślę, że temat związany z zabezpieczeniami gwarancji można byłoby w tym miejscu skończyć. Dlatego, że dawanie jakiegokolwiek innego zabezpieczenia z punktu widzenia Was jako wykonujących kontrakty jest po prostu bez sensu. I już uzasadniam tą tezę. Jakie mamy alternatywy? Alternatywą będzie, zastanawiam się, od której zacząć, bo obydwie są złe. Alternatywą numer 1, przyjmijmy, że w tej kolejności, będzie kwestia hipoteki na jakieś nieruchomości. Mówiąc zupełnie szczerze, nigdy, nie, przepraszam, ze dwa razy. Ze dwa razy faktycznie przy takiej sytuacji, gdzie to była jedna z pierwszych dużych robót i tak w ogóle wszyscy faktycznie powątpiewali, czy ten pan będzie w stanie wykonać ten kontrakt. Faktycznie tą gwarancję zabezpieczaliśmy hipoteką. Natomiast z punktu widzenia wykonującego kontrakt, dawanie hipoteki zazwyczaj nie jest konieczne. Tutaj zazwyczaj pojawia się taka, powiedzmy, jeżeli to jest nowy klient, z którym towarzystwo dopiero się poznaje, pojawia się taka rozmowa na zasadzie to może jakieś dodatkowe zabezpieczenie. No i zazwyczaj w momencie, w którym ojejku, no to jest biznes, w związku z czym w takim momencie, w którym no gdzieś tam też underwriter, czy jakiś zespół, czy ktokolwiek inny ma do zrobienia plany, no to ta rozmowa w momencie, w którym pojawia się pytanie o dodatkowe zabezpieczenie w formie hipoteki, zazwyczaj jest ucinana na zasadzie nie, lepiej nie, nie róbmy tego. I zazwyczaj da się to w ten sposób wynegocjować, żeby tej hipoteki po prostu nie było. Natomiast doświadczenie moje z klientami, którzy do nas trafiali już właśnie z zabezpieczeniami jakimiś ustanowionymi gdzieś poprzez poprzedniego pośrednika, brokera, kogokolwiek, czy też gdzieś tam na własną rękę, z taką hipoteką, no to doświadczenie jest takie, że w momencie, w którym wystawiamy pierwszą gwarancję, do której ta hipoteka jest zabezpieczana, no to tak naprawdę przy każdym jednym następnym odnowieniu, każdej jednej następnej gwarancji wystawianej na zlecenie tego klienta przez to towarzystwo ubezpieczeniowe, które już tą hipotekę sobie w księdze wieczystej zajęło, wiąże się z tym, że ta hipoteka po prostu jest przedłużana. I teraz intencja na początku była taka, żeby tą pierwszą gwarancję na te pierwsze powiedzmy 2-3 lata zabezpieczyć hipoteką. Budzimy się po 10 latach i tak naprawdę mamy ręce związane, nie możemy z tą nieruchomością nic zrobić, bo nieruchomości z hipoteką po prostu nie sprzedamy albo sprzedamy ją po jakiejś dużo, dużo niższej cenie. Także sytuacja jest zgoła inna, niż byśmy sobie oczekiwali. No i teraz druga forma, z którą się spotykamy, jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczeń gwarancji, no to jest kwestia, o którą często się pojawia takie pytanie, czy może jakaś kaucja.
No i do licha ciężkiego to trochę nie ma sensu, <laughs> bo mówimy o zwolnieniu, zazwyczaj te kaucje to jest jakiś procent tej udzielonej gwarancji, tak? Czyli zwalniamy 100 tysięcy, ale 50 musimy wpłacić kaucji. No i teraz tak, no płacimy składkę od całych 100 tysięcy oczywiście. Z naszej kieszeni najpierw musi wyjść kaucja na ustanowienie zabezpieczenia, po to, żeby później te pieniądze zwolnić. Ten rachunek ekonomiczny no nie jest najkorzystniejszy. No i zazwyczaj pojawia się dokładnie też ta sama historia związana z ciągnięciem tej kaucji przez wszystkie następne gwarancje. Tak, mam takiego klienta, z którym współpracujemy no już, o kurczę, 7. rok. I okazuje się tam, sytuacja była taka, że on jakby trafiając do mnie do obsługi, faktycznie w jednym z towarzystw ubezpieczeniowych miał wpłacone 200 tysięcy. To był 2018 rok. Później faktycznie potrzebowaliśmy dosyć dużo limitów, także też korzystaliśmy z tego towarzystwa ubezpieczeniowego, bo no kończył spore kontrakty i tam były duże, duże kontrakty już powykonawczo do pozabezpieczania. Także mieliśmy ten limit gdzieś tam prawie pod 2 miliony cały czas zalany. No i ta kaucja od tego 18 czy 17 roku sobie leżała. Musieliśmy poczekać, aż wszystkie te gwarancje, one akurat były trzyletnie, się skończą. W momencie, w którym wszystkie one się pokończyły, to musieliśmy z kolei poczekać, aż towarzystwo ubezpieczeniowe będzie głodne świeżych kontraktów do zabezpieczenia. I w momencie, w którym gdzieś mniej więcej od roku ten klient w tym towarzystwie nie zapłacił ani złotówki składki i <laughs> mówiąc wprost, troszeczkę się za tym panem stęsknili, no to przyszedł moment, że można było faktycznie postawić taki warunek, że słuchajcie, my do was wrócimy, tylko tą umowę z tego 2017 roku, sprzed 7 czy 8 lat, tą umowę tej kaucji, to już uznajmy, że ona jest zakończona. Przelejcie proszę środki z powrotem na rachunek klienta i wtedy możemy rozmawiać o jakichś następnych gwarancjach. Także ten proces no, trwał znowu dużo dłużej niż było planowane, no bo ta gwarancja, do której ta pierwsza, pierwotna kaucja była ustanawiana, no to była gwarancja na 3 lata, a skończyło się na 8. No i teraz no nie będziemy w to wchodzić, bo myślę, że temat jest wszystkim znany. Jeżeli wziąć sobie faktycznie wartość nabywczą tych 200 tysięcy złotych zwolnionych w 2023 roku w listopadzie w relacji do 200 tysięcy złotych danych na kaucję w 2017 czy 2018, no już nie pamiętam, no to jasno można sobie oczywiście dojść do wniosku, że te pieniądze są warte pewnie połowę z tego, co były warte w momencie ustanawiania tej kaucji.
Także i jedna i druga opcja, i kaucje, i hipoteki, to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę konieczność. I teraz ta konieczność to nie jest sytuacja, w której poszliśmy do pierwszego towarzystwa ubezpieczeniowego i okazało się, że no nie da się nic zrobić, musi być kaucja albo hipoteka. Ta konieczność to jest sytuacja, w której faktycznie żeśmy przejrzeli wszystkie możliwości tych towarzystw, które ubezpieczeniowych, które udzielają gwarancji. W Polsce jest no, takich dużych wiodących, takich dużych kilka. To nie jest kilkanaście, ale pewnie 7-8 można byłoby wymienić takich towarzystw, które gwarancje po prostu robią powiedzmy na co dzień. No i w momencie, w którym faktycznie ten audyt, ja nie mówię o wysyłaniu wniosków wszędzie jak poparzonym, tak? Natomiast taki audyt, rozmowa, wstępna ocena, czy to byłoby możliwe, czy nie, faktycznie w sposób taki rzetelny się zrobi i wychodzi na to, że no w tej sytuacji obiektywnie no to nie ma opcji innej niż danie dodatkowego zabezpieczenia poza wekslem, no to wtedy faktycznie można się o to pokusić, tak? Natomiast, no tak jak <laughs> mówiłem na początku, ja zajmuję się tymi gwarancjami w sposób bieżący w zasadzie na co dzień od ponad 10 lat i taka sytuacja, że faktycznie mieliśmy do czynienia z klientem, który faktycznie był zmuszony do tego, żeby to dodatkowe zabezpieczenie dać, no to mieliśmy ją dwa razy. Także to jest naprawdę opcja dodatkowa w relacji do bazowej, w której po prostu zabezpieczamy się na ułatwiającą ewentualną windykację wekslu, a nie na dodatkowych zabezpieczeniach. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi natomiast o gwarancje bankowe, które powiedzmy no są gwarancjami, mówiąc wprost z naszej perspektywy, gwarancjami drugiego wyboru, ze względu na to, że tak jak hipoteka ogranicza możliwość powiedzmy rozporządzania później nieruchomością w sposób swobodny, tak gwarancja bankowa bardzo mocno ogranicza klientowi możliwość korzystania z jego limitów kredytowych. No i to też nie jest opcja, która jest dla nas opcją oczekiwaną, dlatego że no tak jak gdzieś tam mówiliśmy chyba w pierwszym odcinku, gwarancja, która jest wystawiona przez bank, bank patrzy na nią w ten sposób jak na uruchomiony kredyt. Złotówka nie zeszła z konta bankowego gdzieś tam w świat, natomiast sytuacja, w której mamy gwarancję, nie wiem, na milion, no to po prostu w danym banku limit kredytowy mamy o milion złotych obcięty, bo bank nie patrzy na to ryzyko związane z uruchomieniem gwarancji na zasadzie takiej jak towarzystwo ubezpieczeniowe, czyli sprawdzając, czy my będziemy w stanie kontrakt zrealizować, czy też nie, jakie jest prawdopodobieństwo, że firma za rok, czy dwa, czy pięć będzie istniała i tak dalej. Tylko patrzy na to w ten sposób, że w momencie, w którym na papierze jest napisany milion złotych i wypłata na pierwsze żądanie, to tak jakby ten milion po prostu był udzielony w formie kredytu.
No i tutaj w przypadku banków, banki zabezpieczają limity gwarancyjne analogicznie po prostu do udzielonych kredytów. Także tutaj te zabezpieczenia kredytowe się pojawiają. Czasami ma to sens w momencie, w którym blisko współpracujemy z jakimś jednym bankiem i mamy gdzieś tam jakiś przyznany globalny limit, możemy z niego powiedzmy dosyć swobodnie korzystać, czyli zamieniać sobie, nie wiem, kredyt obrotowy na gwarancję i tego typu rzeczy. No to powiedzmy danie jakiegoś tam zabezpieczenia, jeżeli to jest bank, z którym w stały sposób współpracujemy w formie zabezpieczenia rzeczowego, hipotecznego, no powiedzmy, że ma sens, tak? Natomiast każdorazowo z całą pewnością lepiej jest w przypadku na przykład gwarancji ubezpieczeniowej dać jakieś zabezpieczenie do tej gwarancji w formie weksla, który de facto no, jest takim wehikułem umożliwiającym łatwiejszą windykację, no bo do weksla można od razu podejść jak do tytułu wykonawczego, niż zostawiać gotówkę w rękach zamawiającego. Tak? No i teraz dlaczego taka teza? No, o rachunku ekonomicznym związanym z deponowaniem kaucji zamiast dawaniem gwarancji, no to sobie porozmawiamy pewnie następnym razem. Natomiast sytuacja, w której dojdzie do wypłaty z gwarancji, no w moim doświadczeniu jest po prostu niezwykle, niezwykle rzadka. Tak, tu się naprawdę trzeba postarać, żeby ta wypłata z tytułu gwarancji nastąpiła. Czyli jako to jakiś mail mi przyszedł, przepraszam Was, wyciszę. Tutaj w momencie, w którym realizujemy kontrakt, on jest dowieziony, wszystkim zależy generalnie no nie na tym, żeby się ścigać po sądach i windykować, tylko na tym, żeby robota była wykonana. To naprawdę trzeba grubo popłynąć, żeby kontrakt nie tyle go nawet nie dowieść, ale żeby doprowadzić do sytuacji takiej, w której ktoś straci cierpliwość i pociągnie pieniądze z tytułu gwarancji. Także tak to wygląda. Natomiast w momencie, w którym na przykład mamy taką gwarancję usterkową, powykonawczą, ona już jest na dużo dłużej, tak? I też troszeczkę trudniej jest nam kontrolować, co tam się dzieje. No bo w momencie, w którym mówimy o gwarancji wykonawczej w trakcie wykonywania kontraktu, no to jest sytuacja, w której na danej budowie, na danej inwestycji my jako zlecający gwarancję, ale też zobowiązani do wykonania kontraktu, my po prostu na tej budowie jesteśmy codziennie. Widzimy, co tam się dzieje. Jak się pojawiają jakieś sytuacje, które są, powiedzmy, potencjalnie problematyczne, no to możemy reagować od razu. Natomiast w momencie, w którym kończymy inwestycję, schodzimy z budowy, dostajemy protokół końcowy gdzieś tam się rozliczamy. W takiej sytuacji zdecydujemy się na to, żeby zdeponować gwarancję w formie kaucji, to tak naprawdę no, możecie przyjąć, że te pieniądze gdzieś tam raczej do Was zbyt szybko nie wrócą, to w takim bazowym modelu, a z dużym prawdopodobieństwem nie wrócą w ogóle. I teraz krótka taka anegdotyczna historyjka. Współpracujemy z takim klientem, który jak ktoś jest z Poznania, to na pewno będzie kojarzył dużo różnych wykonanych przez tego człowieka realizacji, dlatego że no, w przestrzeniach publicznych zajmują się ci ludzie konstrukcjami ze szkła. Także różne takie charakterystyczne poznańskie szklane elementy, o których możemy, prawda, pomyśleć, myśląc sobie o tym, co to w Poznaniu ze szkła jest zbudowane, no to będziecie na pewno kojarzyli. Galerie handlowe, różne obiekty użyteczności publicznej, tego typu instalacje. I teraz no, ten człowiek jakby przez całą historię działania swojej firmy zajmował się robieniem konstrukcji szklanych. Zrobili kiedyś galerię gdzieś tam za Warszawą, taką niedużą galerię handlową, na zlecenie takiej dosyć też dużej, rozpoznawalnej w Polsce firmy, która jest generalnym wykonawcą. No i jakby galeria galeria, tak? No było pole, powstały sklepy, także były tam wykonane roboty ziemne, później były wykonane roboty fundamentowe, następnie były wykonane roboty żelbetowe, jakieś tam konstrukcyjne, no i to zostało zamknięte wszystko szkłem. Gwarancja zabezpieczona, czy okres gwarancji zabezpieczony kaucją, no bo tam tak nie bardzo była przestrzeń na to, żeby się dogadać już po wykonaniu, że może jakoś tak inaczej. Zostało to, mówiąc wprost, zaniedbane na etapie jakby startu inwestycji, startu budowy, ustaleń w tym pierwotnym kontrakcie budowlanym, także no już było jak było, gwarancja zdeponowana, w sumie czas szybko upłynie, 3 lata to nie jest wieczność. No i <laughs> bardzo się zdziwiliśmy, bo ja nie zabezpieczałem tego kontraktu, natomiast no gdzieś tam w międzyczasie nasza współpraca się zaczęła, ten kontrakt się skończył, byłem poproszony o to, żeby pomóc w tym finalnym jakby ściągnięciu tych zabezpieczeń, albo ewentualnie już później zamienieniu tego na gwarancję, tam już wiecie, w trakcie okresu gwarancyjnego. No i bardzo się zdziwiliśmy w momencie, w którym tam udaliśmy się na spotkanie, czy zadzwoniliśmy, no weszliśmy w jakąś interakcję z tym zamawiającym. No i usłyszeliśmy, że generalnie no to pieniądze z tej kaucji to zostały, czy muszą zostać rozdysponowane już na usunięcie wad. No i teraz no co się wydarzyło? No generalnie duże aluminiowe profile, które są oszklone, no z tym momencie, w którym to jest zamontowane, no to już się raczej nic nie dzieje, tak? No ewentualnie jakaś szyba może się rozszczelnić. Natomiast co się wydarzyło? No okazało się, że szyby są popękane.
Popękane są również ściany, no i generalnie cały budynek usiadł. No i teraz narracja, którą przyjął zamawiający inwestor, jest taka, że ze względu na to, że te nasze szyby były wadliwie zamontowane, to one uszkodziły ściany i w ogóle fundamenty, a w ogóle to doprowadziło do tego, że cały budynek usiadł. W związku z czym z tej naszej zdeponowanej kaucji no, jesteśmy zobligowani do tego, żeby no, ponieść czy pokryć koszty związane z usunięciem tych wad i usterek związanych też z innymi branżami, tak? Z fundamentami, gdzieś tam z robotami ziemnymi i tak dalej. No jak słyszycie, no to jest totalny absurd. Oczywiście przebieg <laughs> wydarzeń był dokładnie odwrotny, czyli budynek usiadł gdzieś tam od ziemi przez fundamenty, przez konstrukcję i na końcu popękały szyby. Natomiast no, wychodziło na to, że najłatwiej jest inwestorowi wejść z nami w spór związany z tym, że to my jesteśmy winni i odpowiedzialni i będziemy z tej naszej kaucji zdeponowanej z tych szyb naprawiać wszystkie inne szkody, dlatego że te pieniądze po prostu były na jego koncie. I teraz łatwiej się posłużyć pieniędzmi, które mamy na koncie, niż dochodzić jakiejś aktywności od firmy związanej z robotami ziemnymi, z robotami fundamentowymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A też no, wychodziło na to, że w jakiejś tam relacji powiedzmy biznesowo-towarzyskiej, no to ten zamawiający inwestor dosyć dobrze żył z właśnie tymi branżami ziemno-konstrukcyjnymi, a my byliśmy powiedzmy takim dodatkowym wagonikiem potrzebnym do realizacji tego kontraktu konkretnego związanego z oszkleniem tej galerii, w związku z czym najprościej było ten nasz wagonik odczepić, posłużyć się naszymi pieniędzmi zdeponowanymi na zabezpieczenie, żeby można było po prostu te wady i usterki naprawić. No i generalnie niestety, ale trzeba przyjąć, że zostawianie kaucji w gotówce, no to jest właśnie zapraszanie do tego typu problemów. Tutaj w tej sytuacji no niestety nie udało nam się odzyskać środków, bo wiązałoby się to z długotrwałym procesem tak naprawdę cywilnym. Klient się na to nie zdecydował, żeby pozywać tą firmę o zwrot kaucji, bo też niestety, ale w tej sytuacji ciężar dowodowy byłby przerzucony na nas. To my byśmy byli zobowiązani do uzyskiwania opinii biegłych, które wykazałyby, że to no nie źle zamontowane szyby popękały fundamenty, tylko na odwrót. I no generalnie jakby ten rachunek związany z prowadzeniem tego procesu no raczej nie był korzystny. Natomiast tak na drugą nóżkę, no to gdyby tam było zdeponowana gwarancja, to zapewniam Was, że w momencie, w którym pojawiłoby się tego typu roszczenie do towarzystwa ubezpieczeniowego, o tym też pogadamy sobie następnym razem, bo to jest dosyć ciekawy tutaj temat związany z tym, że te gwarancje, one są oczywiście bezwarunkowe, nieodwołalne i płatne na pierwsze żądanie. Natomiast gdyby tego typu absurdalne roszczenie pojawiło się w towarzystwie ubezpieczeniowym, w domyśle towarzystwo miałoby na to pierwsze żądanie wypłacić kwotę pieniędzy, a my bylibyśmy zobligowani do zwrotu tych pieniędzy, to z całą pewnością w towarzystwie ubezpieczeniowym zapaliłaby się czerwona lampka, która by powiedziała, że halo, tutaj coś jest nie tak, to chyba nie do końca jakby tak było, jak tutaj, prawda, rysujesz, drogi zamawiający. I te pieniądze po prostu z gwarancji nie byłyby uruchomione. Tutaj jest dosyć bogate orzecznictwo sądowe, też Sądu Najwyższego, ukształtowane na tle artykułu 5 Kodeksu Cywilnego, czyli tej klauzuli związanej z nadużyciem prawa. I faktycznie towarzystwo z całą pewnością pieniędzy by po prostu nie wypłaciło, także nic by się nie wydarzyło, a my nie bylibyśmy zobligowani do zwracania środków do towarzystwa i też ewentualnie nawet zabezpieczenia ustanowione na rzecz towarzystwa ubezpieczeniowego też nie byłyby wykorzystane w tej sytuacji. Tutaj raczej w ten sposób można byłoby do rzeczy podejść. Także niezabezpieczanie kaucji gwarancjami nie ma sensu, nie ma też sensu szafowanie jakieś tam nie wiadomo jakimi zabezpieczeniami w relacji do towarzystw ubezpieczeniowych, hipotekami, kaucjami i tak dalej, bo zazwyczaj możemy sobie poradzić bez tego typu rozwiązań. Natomiast w momencie, w którym już prześpimy ten moment, żeby to kontrakt we właściwy sposób zabezpieczyć, no to sytuacja jest faktycznie w tym momencie już dosyć problematyczna. Następnym razem porozmawiamy sobie właśnie o kwestii nadużycia prawa, czyli całemu tutaj stosunkowi związanemu z tym, że czasami pojawiają się pomysły, żeby pociągnąć z gwarancji środki jako taki, powiedzmy, łatwo dostępny bankomat, ale w oderwaniu tak naprawdę od podstawy do ściągania pieniędzy z gwarancji. I porozmawiamy sobie też o kwestii ustanawiania gwarancji bankowych, tego jak do tego tematu podejść, tego w jaki sposób tutaj można taką gwarancję uzyskać, bo czasami faktycznie zapisy umowy mówią o tym, że gwarancja bankowa musi być. Wobec tego też warto wiedzieć, jak do tego tematu podejść, jak to zrobić.
Dzięki za słuchanie. Dosyć sprawnie nam to idzie, mam wrażenie. Także tych tematów gwarancyjnych jeszcze troszeczkę w podcaście Dbamy o płynność będziemy poruszali. W momencie, w którym wyczerpiemy temat gwarancyjny na jakiś czas, sobie zrobimy przeskok na inne tematy, zobaczycie, co to będzie. Już w tej chwili szykujemy zarówno następne wątki związane z płynnością w przedsiębiorstwie, natomiast szykujemy też w tej chwili również troszkę szersze grono osób, które będą mogły w tym podcaście gdzieś tam wystąpić, które będziemy zapraszali do współpracy, tak żeby też zrobiło się tutaj troszeczkę rozmaicie, żebyśmy byli w stanie pozostać w kontakcie. Kliknijcie gdzieś tam jakiś dzwoneczek, jakieś obserwuj, podzielcie się tym dalej, tak żebyśmy byli w stanie z tymi treściami też dotrzeć do innych osób. Pozdrowienia.